Przejdźmy tym razem do punktu B. No właśnie, jak widzicie, wierzchołek to punkt F, czyli zapiszmy tak, jak miało to miejsce w podpunkcie A. Wierzchołek, punkt, przypomnijmy jeszcze raz, F. Każdy kąt składa się z dwóch ramion, no to napiszemy ramię, ramię i sprawdźmy, jak się będą nazywały ramiona. No właśnie, jedno ramię idzie od początku i nazywa się F E, a drugie F D. Ramię F E i ramię F D. F E i F D. F E i F D. Pamiętacie, że półproste oznaczaliśmy w taki sposób, że początek był pierwszą literą, tak? No czyli jeżeli y, początkiem jest wierzchołek, punkt F, to zawsze F musi się znaleźć na pierwszym miejscu. No dobra, jak to mamy, to nazwijmy cały kąt. Jak może się ten kąt nazywać? Wracamy do rysunku. Popatrzcie. Pamiętajcie, F musi być w środku, tak? Czyli jedziemy albo od tej strony E F D, E F D lub już nawet nie patrząc na rysunek mogę stwierdzić, że skoro F musi być w środku, no to zamienię po prostu literka, literki E i D miejscami i mam D F E. Znowu podkreślam, wierzchołek naszego kąta, dowolnego kąta, w nazewnictwie występuje na środku. Moi drodzy, samodzielnie wykonujemy podpunkt C, zatrzymując filmik i później sprawdzamy razem. A jak to wygląda w podpunkcie C? Zobaczcie, wierzchołek D. Ok, ramię. Jak może się nazywać ramię? Pamiętacie, o czym przed chwilą mówiłem? Na początku będzie literka D. Ramię, drugie ramię też będzie się zaczynało na literkę D. Sprawdźmy, jak to wygląda. D E i D C.
Sprawdźmy jeszcze raz. D E i D C. Zgadza się. Nazwijmy zatem kąt. No jeżeli wierzchołkiem jest literka D, to te kąty mogą się nazywać C D E lub ten kąt, nie kąty, lub może się nazywać E D C. Jeżeli tak wykonałeś to polecenie, brawo dla Ciebie. C D E lub E D C. No dobrze. Przechodzimy do kolejnego zadania, które nas dzisiaj czeka. Jest to zadanie numer dwa. Ta sama strona. Nazwij kąt. To polecenie tego zadania. Już nie musimy wypisywać ramion, już nie musimy wypisywać wierzchołka, po prostu mamy nazwać kąt. Ale dla bezpieczeństwa proponowałbym zaznaczyć sobie e, wierzchołek, który ma być środkową literką. Czyli jak będzie się nazywał kąt? Może się nazywać na dwa sposoby. Może się nazywać C G H lub H G C. Zapiszmy. Zadanie drugie. Ta sama strona. Podpunkt A. I kąt może być. Jeszcze raz zerknijmy. Punkt G jest punktem środkowym. C, G, H lub kąt H, G, C. Proszę samodzielnie wykonać podpunkty B i C, zatrzymując filmik. Sprawdźmy, co nam wyszło. W podpunkcie B mamy kąt, którego wierzchołkiem jest punkt K, czyli nasz kąt będzie się nazywał J K L lub L K J. J K L, kąt J K L lub L K J. I znowu wierzchołek znajduje się na środku. Sprawdźmy, jak Wam poszło z podpunktem C. Tutaj mamy punkt G jako wierzchołek, no więc nazewnictwo kąta jest dwojakie, albo B G D, albo D G B. B G D lub kąt. No właśnie, G musi być na środku, czyli zamieniam tylko literki. Zobaczcie, nawet nie muszę już patrzeć na rysunek i powinno się zgadzać. Jeżeli wykonałeś punkty B i C w taki sposób, brawo dla Ciebie. I ostatnie zadanie, które dzisiaj przygotowałem dla Ciebie, to zadanie trzecie ze strony sto trzydziestej ósmej. Tutaj wykorzystujemy już informację, że kąty, jak widzisz na rysunku, są jedną ze, składową, ze składowych e, wielokątów. W tym przypadku mowa o trójkącie. Zwróć uwagę na to, że przecież sama nazwa trójkąt określa ilość kątów w, e, w danej figurze. Trójkąt ma trzy kąty, czworokąt ma cztery kąty, a siedmiokąt będzie miał ich, no właśnie, siedem. Zwróćmy uwagę, jak wykonać zadanie trzecie. Może przejdę od razu z przykładu do zadania i zobaczymy, jak nam pójdzie. Ok? Przeczytajmy treść tego zadania. Mamy zapisać nazwy kątów w każdej figurze. Jak widzicie, ta figura, ten wielokąt, to trójkąt. Jak się nazywa ten wielokąt? Jest to czworokąt. Dowiecie się na kolejnych lekcjach, że to jest taki specjalny czworokąt, swoją nazwę ma trapez. A tu mamy pięciokąt, też nieprzypadkowy. Wygląda na pięciokąt foremny, ale o tym już w klasie starszych. Czyli mamy do czynienia z, z trójkątem, czworokątem i pięciokątem. No dobrze, więc zacznijmy od naszego trójkąta. Moi drodzy, jak trójkąt to trzy kąty, prawda? O tym rozmawialiśmy. No właśnie, to jak wybrać te kąty? Bo przecież mamy zapisać nazwy. Zwróćmy uwagę na jedną ważną rzecz. Najpierw musimy sobie wybrać wierzchołek. Zacznijmy może od wierzchołka przy kącie, który widać, nie lubię tego powiedzenia na oko, ale widać, że jest największy. Ma największą rozwartość, a o rozwartości też będziemy już niedługo rozmawiać, między innymi przy mierzeniu kątów na następnej lekcji. To jest ten kąt. Żeby było precyzyjniej, ja zaznaczę jeszcze wnętrze tego kąta. No właśnie, zwróćcie uwagę, jak nazywa się ten kąt. Wierzchołek w punkcie K, czyli będzie to kąt S K M lub M S K. No ale wybieram jedną nazwę, żeby nie powielać, bo tutaj chodzi o to, żeby wszystkie kąty w trójkącie znaleźć. Więc po pierwsze mamy do czynienia z jednym kątem, który nazywa się S K M i to trzeba zapisać. Jeszcze raz. Zadanie trzecie to jest strona sto trzydzieści osiem. W podpunkcie A mamy pierwszy z kątów trójkąta, to jest kąt S K M. No właśnie. Szukamy dalej. Wybieramy teraz, wybieramy teraz drugi wierzchołek, na przykład ten, tym razem S. No i wybieramy, rysujemy ten kąt. Oczywiście ja to będę robił na tablicy, wy tego nie róbcie, no nie to jest naszym poleceniem, prawda? My mamy zapisać nazwy kątów. Wiemy, że S musi być w, jako wierzchołek, czyli będzie na środku, czyli możemy powiedzieć, że ten kąt jak się nazywa? K S M albo M S K. Drugi kąt tego trójkąta to kąt K S M. Skoro trójkąt, to został nam jeszcze jeden kąt. Znajdźmy go. Był kąt przy wierzchołku K, był kąt przy wierzchołku M, zostaje, przepraszam, S, zostaje nam kąt przy wierzchołku M. Zaznaczę ten kąt. Mogę jego rozwartość również tutaj zaznaczyć, bo to o, o ten kąt chodzi. No właśnie, jak on się będzie nazywał? Wierzchołek w punkcie M, czyli środkowa litera to M. Mogę go nazwać S M K. Trzeci kąt tego trójkąta S M K. Oczywiście mógłbym podać drugie nazwy tych kątów poszczególnych. One by oznaczały dokładnie te same kąty, czyli ten sam trójkąt. Co ważne, bardzo istotną kwestią jest to, żebyśmy zauważyli, że tak naprawdę, żeby podawać kąty w, do, w danym trójkącie, no trójkąt się nazywa generalnie, e, mogę go nazwać, wracając do tego rysunku, mogę go nazwać K M S. Tak? Ja go mogę tak nazwać, ja go mogę nazwać go K S M, mogę go nazwać S M K. Nie ma to większego znaczenia. Ważne, żeby wymienić wszystkie wierzchołki. Najlepiej alfabetycznie oczywiście. Ale zwróćcie uwagę na to, że każda z tych trzech liter, które występują, muszą być wierzchołkami kąta, tak? Co jest oczywiste i co wynika z rysunku. I zwróćcie też uwagę, żeby dobrze zapisać wszystkie kąty, środkowe litery muszą się różnić. Tak? Zobaczcie, nie występuje dwukrotnie ta sama litera, bo gdyby wystąpiła, okazałoby się, żebym ten sam kąt opisał, co by było niezgodne z poleceniem. No dobra, moi drodzy, Myślę, że wystarczy. Bardzo proszę, żebyście samodzielnie jeszcze wykonali podpunkty B i C. A my sobie za chwilę sprawdzimy. Bardzo proszę, robimy podpunkty B i C. Ok, sprawdzamy podpunkt B. Zwróćcie uwagę na, na to, że skoro czworokąt, to mamy do czynienia z czterema kątami. Był trójkąt, trzy kąty, był czworokąt, cztery kąty, tak? I teraz sprawdźmy, jak to działa. Wyznaczam sobie jeden z czterech dowolnych wierzchołków. Ja na początku wyznaczyłem punkt G, czyli zwróćcie uwagę, że moim kątem będzie kąt E G H. E G H. Dalej. Lecę po kolei z punktami. Kolejnym wierzchołkiem będzie kąta tego, będzie wierzchołek H, czyli mamy G H F. G H F. Następnym wierzchołkiem będzie po kolei punkt F, czyli kąt H F E. H F E. I ostatni z czterech kątów znajduje się przy wierzchołku E i nazywa się F E G. F E G. Podpunkt C wykonajcie samodzielnie. Podpunkt C sprawdzimy sobie na następnej lekcji, moi drodzy, jak Wam poszło z pięciokątem. A teraz ostatnia rzecz na dzisiaj. Ostatnią rzeczą na dzisiaj jest y, oczywiście praca domowa. Ćwiczenia od jeden do pięciu ze strony sto, sto jeden i sto dwa. Uwaga, na następną lekcję będzie potrzebny kątomierz. Miłego weekendu, pozdrawiam serdecznie.